Wydawnictwo Esprit przedstawia podcast na podstawie książki Kiedy umrę, chcę iść do nieba. Świadectwa osób, które miały doświadczenie z pogranicza śmierci. Autor ksiądz Thadeus Doyle. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, że nadchodzi godzina, nawet już jest, kiedy to umarli usłyszą głos Syna Bożego i ci, którzy usłyszą, żyć będą. Doświadczenie z pogranicza śmierci po trzydziestu trzech latach uzależnienia od seksu i narkotyków. Marino Restrepo urodził się w Kolumbii, w niewielkim miasteczku plantatorów kawy. Dorastał w głęboko wierzącej katolickiej rodzinie. W wieku czternastu lat przeprowadził się do Bogoty, stolicy kraju, gdzie skończył szkołę średnią. Szybko zbuntował się przeciwko katolickiemu wychowaniu. Gdy miał siedemnaście lat, dołączył do grupy amerykańskich hipisów. Dwie kobiety, Cindy i Donna, wprowadziły go w świat narkotyków, seksu i praktyk New Age. Kiedy miał dwadzieścia lat, jego dziewczyna zaszła w ciążę, Marino ożenił się z nią, a jej rodzice, zdruzgotani hipisowskim stylem życia córki, sfinansowali ich przeprowadzkę do Niemiec, między innymi po to, by dziewczyna nie przynosiła im więcej wstydu. Obaj synowie Marina urodzili się w Niemczech. Mężczyzna trochę się ogarnął, skrócił włosy, zgolił brodę i tak dalej, jednak wciąż wiódł życie hipisa, słuchał Beatlesów i angażował się w praktyki religijne wschodu. Po sześciu latach spędzonych w Niemczech wrócił do Kolumbii, bo jego żona zatęskniła za rodzinnymi stronami. Marino wciąż ćpał, a małżeństwo skończyło się separacją. Mężczyzna przeprowadził się do Ameryki, a bez żony i dzieci zaczął się staczać w narkotyki, seks i alkohol. Pustkę w życiu wypełniło mu ustabilizowanie kariery piosenkarskiej i wtedy jego żona zachorowała na raka. Po kilku miesiącach postanowiono, że w najlepszym interesie dzieci będzie, jeśli zamieszkają z ojcem, ponieważ stan zdrowia ich mamy wciąż się pogarszał. Przejęcie odpowiedzialności za dzieci zmusiło go do przyhamowania z ekscesami, ale nie do prawdziwej przemiany. Jego życie wciąż kręciło się wokół alkoholu, narkotyków i seksu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku jego żona zmarła. Kiedy odwiedzał Kolumbię w Wigilię tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, został porwany przez gang narkotykowy działający w imieniu partyzantów z rewolucyjnych sił zbrojnych Kolumbii.
Napastnicy zakryli mu głowę i wywieźli do dżungli jako zakładnika. Zabrali go do zarośniętych i opuszczonych ruin jakiegoś domu. Ponownie zakryli mu głowę i wrzucili do jednego z zapuszczonych pokoi. Przetrzymywano go tam w tragicznych warunkach. Wokół było mnóstwo nietoperzy. Marino leżał w ich odchodach. Robaki, które się w nich zalęgły, pełzały po jego ciele i gryzły, a on nie mógł nawet się podrapać, bo miał związane ręce. Rewolucyjne siły zbrojne Kolumbii nie spieszyły się, by go stamtąd zabrać. Tymczasem gangowi narkotykowemu skończyły się zapasy. Nie było nic do jedzenia oprócz korzonków. Wreszcie po piętnastu dniach zjawili się członkowie rewolucyjnych sił zbrojnych Kolumbii, zagrozili, że zabiją siostry Marina jedną po drugiej, jeśli nie zapłaci dużego okupu. Zamierzali pozbawić go życia, gdy tylko otrzymają pieniądze. Właśnie taki układ zawarli z gangiem porywaczy, z klanem narkotykowym, których Marino znał ze swojego miasta. Następnie z wyrokiem śmierci znowu wtrącili go do opuszczonego pokoju. Marino usiłował odwołać się do okultyzmu, ale bezowocnie. Zaangażowanie w praktyki okultystyczne na nic się teraz zdało. Wszelkie zaklęcia magiczne, jakie rzucał, okazały się bezużyteczne. Nie znalazłszy żadnej pomocy, poddał się śmierci. Natychmiast wszedł w głębokie, mistyczne doświadczenie przypominające N D. Co ciekawe, Marino twierdzi, że nie był wtedy martwy. Postrzegał je raczej jako serię wizji. Nagle zobaczył jasne światło i ujrzał całe swoje życie. Przegląd zaczął się od wydarzeń z okresu, gdy miał zaledwie trzy lata. Zobaczył siebie na trójkołowym rowerku, który bardzo kochał, i zdał sobie sprawę, że już w dzieciństwie, przed osiągnięciem wieku, w którym człowiek posługuje się rozsądkiem, wytworzono w nim przywiązanie do rzeczy materialnych. Marino nie stał się materialistą dlatego, że kochał swój rowerek, ale dlatego, że znalazł się pod wpływem materialistycznych postaw dorosłych. W książce Z mroku do światła Restrepo opisuje, jak materialistyczna postawa dorosłych, obdarowujących dzieci zabawkami, może wpłynąć na to, że przekazują im ducha materializmu. Dla trzylatka nie jest ważne, skąd pochodzi prezent, ani z czego jest zrobiony. W swoim niewinnym sercu chce po prostu się nim pobawić. Dla dorosłego jednak zabawka jest obiektem próżności. Przedmiotowi zostaje nadana wielka waga.
A gdy dziecko go otrzymuje, przestaje on być zabawką, a zaczyna być jego pierwszą własnością. Nie jest tak oczywiście w przypadku każdego prezentu i każdej zabawki. Żyjąc w harmonii z Bogiem, mamy dość mądrości i rozeznania, by wychowując dzieci nie zmieniać ich w niewolników materializmu. Dostrzegł również, jaką krzywdę wyrządzały ludziom jego okrutne słowa. Jeden incydent, który wydarzył się, gdy Marino miał piętnaście lat i przez kilka miesięcy przebywał w domu w Bogocie, obejrzał z najdrobniejszymi detalami. W domu była młoda pokojówka, a on był wobec niej niezwykle okrutny i obelżywy. Teraz widział to szczegółowo i dostrzegł pełnię prawdy o tej części swojego życia. Gdy na to patrzyłem, miałem rozdartą duszę, mówi. Inny incydent miał miejsce, gdy Marino był w podstawówce. Pewien uczeń stał się obiektem kpin. Marino dołączył do rówieśników i nadał chłopcu okrutne przezwisko, które ten nosił przez resztę życia. Ksywka ta była dla niego bardzo krzywdząca i prowokowała drwiny. Teraz Marino dostrzegał, że w rezultacie chłopiec dorastał w cierpieniu, odosobnieniu i ogromnej samotności. Oprócz tego, że Marino stanął w prawdzie o własnym życiu, zobaczył również, w jaki sposób grzech zatacza coraz szersze kręgi. Jeśli krzywdzi się drugą osobę nawet w błahy sposób, na przykład będąc wobec niej nieuprzejmym, bardzo prawdopodobne, że ta osoba będzie niecierpliwa lub opryskliwa wobec kogoś innego. Tak oto jedną chwilą nieuprzejmości możemy wywołać proces, który obejmuje innych ludzi. Każde wypowiadane przez nas słowo ma znaczenie w wieczności, na dobre i na złe. Wielu ludziom coś podobnego objawiło się podczas N D, na przykład Barbarze Harris Whitefield i Glorii Polo. Na początku tego mistycznego doświadczenia Marino miał wizję nieba. Opisuje je następująco. Na szczycie góry znajduje się małe, lecz jasno oświetlone miasto, wyraźnie pełne życia. W pewnej chwili usłyszałem niesamowity głos, który przemienił moją egzystencję natychmiast, gdy tylko zaczął do mnie mówić. Był tak majestatyczny, że nie opiszę go nawet milion słów. Głos, który usłyszałem, nie był ludzki. Był to głos Boga. Nikt inny nie mógłby tak mówić. Wydawało mi się, że dobiega zewsząd, a jednocześnie z mojego wnętrza. Wypełniał wszystko dookoła mnie.
Ten opis głosu Bożego, dobiegającego zewsząd, a jednocześnie z mojego wnętrza, podobnie jak słowa dotyczące bezwarunkowej Bożej miłości, której doświadczył Marino, przypominają świadectwa innych osób z N D. Znalazłem się w rękach kogoś, kogo w ogóle nie musiałem się bać. Kogoś, kogo mogłem tylko kochać i od kogo mogłem tylko otrzymywać miłość. Nie istniało poczucie czasu i przestrzeni, chociaż patrzyłem na góry i oświetlone miasto. Marino twierdzi, że Jezus objawił mu się w majestatycznym świetle, którego nie da się opisać ziemskimi kategoriami, oraz że Chrystus wyjawił mu, w jakim stanie znajduje się świat, mówiąc, że ludzie żyją w wielkim duchowym ubóstwie. Pisze jednak, że ukazano mu, iż diabeł nie może całkowicie pochwycić wcielonej duszy. W chwili śmierci dusza taka może wyrzec się grzechu i rozpoznać Boga i w ten sposób się zbawić, choć pozostanie w niepokojącym stanie oczyszczania. To może być prawda, ale należy zachować ostrożność wobec tego stwierdzenia, ponieważ nie jest to oficjalnie zatwierdzone przez Kościół. Można powiedzieć, że Marino, który odrzucił Boga i popadł w ciężki grzech, miał też w sobie jakieś dobro. Z tego względu pojawiła się też pewna możliwość, by odpowiedział Jezusowi, gdy go spotkał. Możliwe, że o włos uniknął piekła. To prawda, że ludzie przeznaczeni do czyśćca mają możliwość wyrzeczenia się grzechu po śmierci, ale co z tymi, którzy stali się naprawdę źli? Podczas swojego mistycznego doświadczenia Marino ujrzał piekło. Unosił się ponad koszmarną otchłanią. Przez trzydzieści trzy lata uważał, że nie ma czegoś takiego jak piekło, ale teraz wyraźnie je zobaczył. Nie chciał na nie patrzeć, ale po drugiej stronie zamknięcie oczu wcale nie sprawia, że nie widzimy. W owej otchłani zaobserwował coś, co wyglądało jak mgła, ale wtedy zdał sobie sprawę, że były to miliony dusz. Można było dostrzec w nich ślady ludzkich twarzy zniszczonych przez grzech. Wiele z nich wyglądało demonicznie. Kiedy ukazano mu rzeczywistość piekła i złych duchów, zobaczył również niektóre ze swoich cięższych grzechów, również seksualnych. Marino mówi: nigdy nie będę w stanie opisać bólu, jaki czułem, gdy przed samym niebem ponownie przeżywałem tę scenę. W tamtym czasie jego relacje z Doną i Cindy wydawały mu się pięknymi związkami, ale teraz widział wyraźnie, jak jawiły się one Bogu. Związki te rzeczywiście wywoływały w Marino wspaniałe emocje, chociaż jego nieśmiertelna dusza znała prawdę.
Zobaczyłem, jak podczas najintensywniejszych grzesznych czynów, kiedy myślałem, że osiągam najwyższą fizyczną przyjemność, moja dusza wykrwawiała rzeki wewnętrznego bólu, który pochłaniał całe moje jestestwo. Ujrzał również, jak poprzez te związki złe duchy mogły jeszcze silniej zapanować nad jego życiem. Kiedy ktoś grzeszy, daje szatanowi i złym duchom przyczółek w danym obszarze swojego życia. Nie chodzi o opętanie. Czasami nazywa się to nękaniem, ale dokładniej można to określić jako duchowy przymus. Złe duchy potrafią nasilić skłonność do jakiegoś grzechu lub słabości. Mogą też zacząć podżegać taką osobę do złego. Właśnie dlatego dużo bardziej prawdopodobne jest, że złodziej włamie się do twojego domu, gdy jesteś w kościele, niż gdy siedzisz w pubie. Szatan nie jest zadowolony, gdy jesteś w kościele. Rabusie dali szatanowi przyczółek w swoim życiu i są otwarci na jego podpowiedzi. Szatan wie również, kto jest podatny na pokusy seksualne lub narkotyki i weźmie na cel konkretnych ludzi. Jeśli diabeł wie, że ktoś, kto pracuje dla Boga, może to być ksiądz, siostra zakonna lub osoba świecka, jest podatny na pokusy seksualne, alkohol lub narkotyki, posłuży się innymi ludźmi, by kusili tę osobę, czasem uciekając się do przedziwnych sposobów. Marino pisze: rozpoznałem działanie wroga w tym, że dawał mi piekielne dary, abym bez wysiłku uwodził innych i sam tym łatwiej dawał się uwieść. Kiedy znajdujemy się na terytorium zła, na nasze zachowanie oddziałuje ten typ złego ducha, który nami kieruje. Marino dostrzegł też destrukcyjny wpływ, jaki mieli na niego zarówno on, jak i Cindy czy Donna. Przeze mnie i Cindy wiele dusz zostało zniszczonych. To my pokazaliśmy im, czym jest L S D i spontaniczne, niemoralne życie seksualne. Po zakończeniu tego mistycznego doświadczenia Marino wciąż był w niewoli. Sześć miesięcy później zabrano go na opuszczoną górską drogę. Czterech mężczyzn kazało mu iść prosto przed siebie i nie oglądać się wstecz. Spodziewał się, że strzelą mu w plecy. I błagał Boga o łaskę, by mógł umrzeć od razu. Ale nie było żadnych strzałów. W końcu drogą nadjechał stary autobus. Marino był wolny, ależ musiał wyglądać, gdy wsiadł do autobusu. Od pół roku w tych samych ubraniach, nieogolony, przez większość tego czasu cierpiący głód, wyglądał jak kościotrup.
Po kilku dniach rekonwalescencji udał się do klasztoru franciszkanów, w którym otrzymał wsparcie duchowe. Przystąpił do spowiedzi. Była naprawdę długa. Przez rok zachowywał swoje mistyczne doświadczenie dla siebie. Potem poczuł Boże prowadzenie, by się nimi podzielić i podjąć misję w Kościele, starając się poprowadzić ludzi do nawrócenia. Teraz całkowicie poświęca się wypełnianiu tego zadania. Życie Marino jest świadectwem, że gdy nieśmiertelna dusza zostaje oczyszczona i przeniknięta Bożą miłością, można później wieść odmienione życie nawet po wielu latach uzależnienia od narkotyków, alkoholu i seksu. Jeśli dusza człowieka zostanie uzdrowiona, może on zacząć nowe życie. Ocena doświadczeń z pogranicza śmierci. Pewnej niedzieli, gdy miałem czternaście lat, poszedłem do komunii. Kiedy osoba stojąca przede mną wstała po przyjęciu Najświętszego Sakramentu, natychmiast uklęknąłem na jej miejscu, ale musiałem poczekać, aż ksiądz przejdzie do końca barierki, a potem wróci. Zrobiło mi się słabo. Za bardzo się wstydziłem, by odejść stamtąd bez przyjęcia komunii. W końcu zemdlałem. Pamiętam tylko, że patrzyłem z góry na mężczyzn, którzy wynosili mnie z kościoła w miarę jak zbliżaliśmy się do drzwi. Wyszliśmy na zewnątrz i słyszałem, jak jeden z nich mówił, potrzebuję dużo czasu, by dojść do siebie. Potem znowu mnie zamroczyło, a następnie powoli zacząłem odzyskiwać przytomność i uniosłem wzrok na mężczyzn, których wcześniej widziałem z góry. W tamtym czasie nic sobie z tego nie robiłem, ale to wspomnienie zostało ze mną aż do dziś i jest o wiele wyraźniejsze niż inne wspomnienia z tamtego okresu. Doświadczenia z pogranicza śmierci i opuszczenia ciała naprawdę się zdarzają. Musimy jednak bardzo ostrożnie oceniać to, co ludzie twierdzą na temat takich przeżyć. Wszystkie N D są jedynie częściowymi doświadczeniami życia po drugiej stronie. Niektórzy doświadczają tego, co jest tylko przedsmakiem, ale mylnie uznają, że w pełni doświadczyli rzeczywistości życia po śmierci. Umierając, zabieramy ze sobą swój system wierzeń. Jest on punktem wyjściowym dla naszej interpretacji doświadczenia po drugiej stronie. Chyba że staje się absolutnie jasne, że ów system jest błędny.
Ci, którzy z własnej winy odrzucili w tym życiu Boga i poważnie zgrzeszyli, w chwili śmierci są podatni na wpływ złych duchów, duchów, które mogą jawić się jako anioły światłości. Ci, którzy mają za sobą doświadczenie śmierci, zaświadczają, że po drugiej stronie uczymy się w inny sposób. Gdy tylko czyjś intelekt formułuje pytania, natychmiast pojawia się odpowiedź. George Rodonaia mówi, myślisz, a samo do ciebie przychodzi. W czasie N D dusza człowieka jednak nie przechodzi jeszcze całkowitej przemiany. Sposób myślenia człowieka musi bowiem zostać udoskonalony i w dużej mierze znajduje się pod wpływem jego wyrobionych opinii. Należy więc być podwójnie ostrożnym w ocenie tych, którzy twierdzą, że po drugiej stronie otrzymali jakieś nauki. Na przykład doktor Richard Eby rzeczywiście doświadczył śmierci i w rezultacie zrezygnował z posady profesora medycyny i położnika i został pastorem. Ale podczas swojego doświadczenia usłyszał między innymi, że nie umrze do czasu powtórnego przyjścia Chrystusa na ziemię. Zmarł drugiego grudnia dwa tysiące drugiego roku, tym razem na dobre. Ludzie czasami niewłaściwie przedstawiają to, czego doświadczyli, mogą też coś od siebie dodać lub pomijać niewygodne fragmenty. Niektórzy, jak Gloria Polo czy Angie Fenimore, z początku przez chwilę doświadczają światłości i Bożej miłości, zanim stawią czoła swoim grzechom. Gdyby życie Glorii Polo zakończyło się po tej wstępnej fazie, mogłaby wrócić i tak jak niektórzy powiedzieć: widziałam światło, nie lękajcie się, możecie dalej grzeszyć. To nie ma znaczenia. W drugim etapie N D odkryła jednak, że to zdecydowanie ma znaczenie. Ludzka natura pozostaje ludzką naturą nawet podczas N D. Wciąż będą istniały pokusy, łącznie z pokusą wiary w to, że ma się supermoce. Ktoś może też zacząć uważać, że otrzymał zdolności paranormalne i zachowywać się jak medium. Należy więc zachować powściągliwość i ostrożność przy ocenie świadectw N D. Obserwując to, co się dzieje z osobami niewidomymi, które doświadczają śmierci, możemy wywnioskować, że doświadczenia takie są prawdziwe i nie są formą snu. Vicky Umipek była ociemniała od urodzenia. Podczas doświadczenia z pogranicza śmierci widziała jednak wszystko wyraźnie i później ze szczegółami to opisała. Niezliczona rzesza osób doświadcza Bożej miłości za życia, przebywając w śmiertelnych ciałach. Należy przyjrzeć się tym przypadkom, aby właściwie zrozumieć zarówno naturę Bożej miłości, jak i to, w jaki sposób może ona objąć człowieka.
Badanie doświadczeń z pogranicza śmierci pomaga nam zobaczyć, w jaki sposób Bóg uzdrawia, przemienia i wybawia nieśmiertelną duszę człowieka, jak również dostrzec rolę, jaką to uzdrowienie odgrywa we wszystkich duchowych uzdrowieniach i autentycznych doświadczeniach Bożej miłości. Z kolei przyglądanie się ludziom, którzy pozostając w swoich ciałach przeżyli duchowe doświadczenia przemieniające życie, pomaga nam pojąć związek pomiędzy nieśmiertelną duszą i śmiertelnym ciałem oraz to, jak nawet nasze dusze mogą zostać zanurzone w Bożej miłości. Najlepszym punktem wyjścia do zbadania duchowych doświadczeń w ludzkim ciele są wydarzenia z życia Jezusa opisane w Nowym Testamencie. Jego chrzest, przemienienie, a także zesłanie Ducha Świętego, nawrócenie świętego Pawła i tak dalej. Więcej w książce Kiedy umrę, chcę iść do nieba. Świadectwa osób, które miały doświadczenie z pogranicza śmierci. Autor ksiądz Thadeus Doyle. Wydawnictwo Esprit.